Hej, cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii Sposoby na Minecrafta epicko bez modów. Zatem zapraszam Was bardzo gorąco. Okej. Okay. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać banery i ich udekorowanie. A zatem, jak chcecie zrobić taki przenikający się kolor od dołu, to najpierw dajecie na dole baner i y, barwniki ustawiacie w taką jakby rakietkę, coś takiego. Nazwijcie sobie jak to chcecie, ale mi to przypomina najbardziej rakietkę. Y, jeśli chcecie natomiast, żeby od góry przenikało w dół, no to robicie to samo, tylko że na odwrót, takie rakietka leci w dół i się rozbija. Yy, kolejny to mamy taki rąb, Simsy. No, kto gra w Simsy, to wie, to jest logo Simsów. <laughs> Jakby zrobić białe tło i ten niebieski, niebieski, jeju, ja po prostu już się gubię. Yy, zielony znaczek, no to macie <laughs> Simsy. Yy, tak, tworzy się je, że na środku daje się baner, a naokoło yy, daje się barwniki. No i voila! Potem, yy, jak chcecie zrobić symbol Mojangu albo pelerynkę Notcha, no to dajecie na środku baner, po lewej stronie barwnik, a na dole koksa, bo wszyscy mamy tak dużo koksów, nie wiemy co z nimi robić, tylko walczymy, yy, znaczy jemy je tylko przed walką z bossami, Enderman i tak dalej. Hm. Więc wiecie. Potem mamy taki symbol, nie wiem jak to nazwać, słoneczka, kwiatka. Yy, nazwijcie sobie jak to chcecie, ja to nazywam takim kwiatkiem albo słońcem. Yy, aha, i jeszcze wszystkie te, co ja teraz wam pokazuję, od tego, tego yy, symbolu Notcha do końcowego, to zauważycie, że zawsze baner i zawsze barwnik układa się w tym samym miejscu.
Tylko mm, inny to, co chcemy tam dać. No i jak chcemy to, no to dajemy margaretkę, która występuje od wersji jeden siedem w górę. Ale oczywiście, jeśli na przykład stwierdzicie, kurczę, ta margaretka jest brzydka, wezmę sobie maka. No sorry, ale tylko margaretki występują, tak. Tylko margaretki mogą być, inne kwiaty nie działają. Kolejny to Kripcio. Kripcio się tworzy tak samo, tylko że daje się jego główkę. No i mamy creeperka, a ja się <laughs> przyznam, ja mam tapetę z creeperem. Kolejny to jest czacha. Taki piracka flaga. Zróbcie co chcecie. To tutaj dajecie sztandar, barwnik i czarną główkę szkieleta. A jak zrobić czarną główkę szkieleta? Przepraszam. Ja tu nagrywam. Won. No. Dziękuję. Jak zdobyć czarną główkę szkieleta? No proste, po pro-, y, trzeba wybrać się do Netheru, znaleźć twierdzę, y, wybrać się do niej i tam będziecie mieli czarne szkielety. Okej. Następna to jest taka flaga. Yy, to znaczy flaga. Mi się już myli wszystko po prostu. Tyle prób ja już dzisiaj nagrałam. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie, że ten to będzie ten ostatni. Yy, to jak chcecie takiego wężyka, no to dajecie pnącza. No i proszę. Gotowy. Jeśli chcecie taką ceglaną flagę, no to <laughs> chyba się domyślacie, bo nie jesteście tacy tępi, że dajemy cegłę. W sumie to nawet spoko wygląda. A jeśli chcecie takie wcięcie od góry albo od dołu, od dołu to chyba każdy głupi się połapie, że tu, tu i tutaj dajemy barwnik, a tutaj dajemy na sztandar. Ale jeśli chcecie z góry wcięcie, no to macie coś takiego. A jeśli chcecie, przepraszam w ogóle za cięcie, ale jeśli ja nagrywam i chodzę, no to powiem tak, lagozaury atakują. A jeśli chcecie mieć ten baner na głowie, co jest bardzo idiotycznym pomysłem, ale <laughs> takie coś jest w Minecrafcie, to bierzecie sobie command blocka. A command blocka komendą O, właśnie tą. Give małpa P. Yy, jeśli nie chcecie wpisywać małpa P, co wam bardzo radzę, bo to jest szybki sposób i was dotyczy, znaczy was, <laughs> waszego gracza. Yy, ale jeśli nie chcecie wpisywać małpa P, nie ma problemu, możecie wpisać własny nick. Potem command yy, przez dwa M, command, yy, podłoga i blok. No i robicie enter i dostajecie blok. Yy, ja mam już jeden, dlatego mi nie wyskoczyło, ale wam powinno w tej pierwszej okience. Widzicie, w tej. Yy, no to go sobie kładziemy. Z shiftem dajemy na niego przycisk, a na niego stone'a. Yy, no może być inne, ale żeby dało się na nim coś postawić. No i naszego koloru sztandar. Ja mam coś zbagowane, yy, no bo jak ja sobie zakładam ten sztandar na głowę, to zamiast takiego ładnego koloru, to ja mam po prostu jakieś coś dziwnego, jakiś czarny sztandar. Ale nie ma, że tak już masz. Nie, no musisz pisać komendy. Naciskam prawym przyciskiem, no i wpisujemy. Replace item, potem entity, małpa P, albo no tak jak przy tej komendzie, żeby dostać command blocka, no po prostu możecie wpisać swój nick i potem slot kropka armor kropka head. Head to jest tam, gdzie chcecie umieścić, ale nie back, nie pelerynkę, no bo to nie działa. Próbowałam. Potem banner jeden, zero. I to pofalowane coś to jest klamra. Potem blok, entity, tak, dwukropek, znowu klamra. Patterns, dwukropek. Yy, otworzyć kwadratowy nawias, potem klamra w lewo, klamra w, w prawo, potem y, zamknąć kwadratowy nawias i dwie y, klamry w prawo. Robimy gotowe. Uwaga, naciskamy i tada! Mam go na głowie. Wyglądam jak kretynka. O. No. A jak chcecie zdjąć, no to po prostu zdejmujecie, ale nie ma tak, że po prostu zdejmuję sobie i mogę znowu założyć. Nie ma, no musicie znowu nacisnąć tutaj. I znowu macie to.
Tak, yy, więc żegnam was wszystkich bardzo serdecznie. Yy, jeszcze życzenia chcę wam na koniec złożyć wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, prezentów. W sumie prezentów dostaliście, ale mam nadzieję, że były wymarzone, a jeśli nie, to <laughs> reklamacja do dzieciątka. A zatem yy, żegnam się z wami. Cześć, pa pa!